Jarosław Kaczyński od lat przyjaźni się z byłą działaczką Porozumienia Centrum, Janiną Goss. W przeszłości polityk pożyczyła prezesowi PiS naprawdę dużą kwotę. Dziś zarabia za to krocie w państwowych spółkach. Jarosław Kaczyński zna Janinę Goss od naprawdę długiego czasu. Kilka lat temu zrobiło się o niej głośno z powodu dużej pożyczki, której udzieliła prezesowi Prawa i Sprawiedliwości. Polityk tłumaczył wówczas, że dwieście tysięcy złotych, pozyskane właśnie od Goss, wydał na leczenie oraz opiekę nad schorowaną matką. Jarosław Kaczyński ma tajemniczą przyjaciółkę. Co ciekawe, dzięki byciu bardzo zaufaną osobą Jarosława Kaczyńskiego, byłej działaczce Porozumienia Centrum udało się zrobić naprawdę imponującą karierę. Od sześciu lat Goss zasiada w zarządzie spółki Srebrna, w której jest ponoć szarą eminencją. Poza tym przyjaciółka prezesa ugrupowania rządzącego zarabia naprawdę doskonale dzięki pracy w państwowych spółkach. W trzy lata udało jej się zarobić łącznie pięćset pięć tysięcy złotych, w B O S około dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, a w B G O K dwieście szesnaście tysięcy złotych. Są to zdecydowanie pokaźne sumy, o których szeroko dyskutuje dziś opinia publiczna. Poza wymienionymi wpływami na konto, Janina Goss może oczywiście liczyć także na comiesięczną emeryturę. Jej wysokość pozostaje jednak dla mediów nieznana. Jarosław Kaczyński umożliwił karierę Janinie Goss. Według wielu internautów oraz antyrządowych mediów to właśnie znajomość z Jarosławem Kaczyńskim oraz fakt, iż w przeszłości zawsze mógł na nią liczyć, zaprocentowała dla działaczki w podobny sposób. O dużej zażyłości oraz zaufaniu między prezesem PiS oraz jego przyjaciółką świadczyć mają między innymi słowa Czesława Telatyckiego, który współpracował z Goss przez piętnaście lat i miał być świadkiem ostrej wymiany zdań między nią samą oraz politykiem. Sam byłem w szoku. Będąc w sekretariacie słyszę, jak pani Janina w ostrym tonie i dosyć mocnym głosem wykrzykuje do pana Jarosława swoje argumenty.
Wyszło tak, że stanęło na słowie pani Janiny, zgodził się, że ma rację. Myślę, że jej bezgranicznie ufa, powiedział przed laty Telatycki dla T V N dwadzieścia cztery.